Moim zdaniem, tak jak ostatnio sobie też słuchałam trochę na temat pierwszej i drugiej wojny światowej, to padły tam takie słowa, które dały mi trochę do myślenia i wyciągnęłam z tego taki wniosek, że tak naprawdę wojna powinna się zaczynać i kończyć na rozmowach. A całe działanie wojenne, czyli wprowadzanie ludzi na front i maszyn, żeby tam zabijały i tak dalej, jest to pomiędzy tymi rozmowami, co nic nie wnosi. Ewentualnie pokazuje jakiś tam mm, siłę jakiego danego państwa, czy no po prostu siłę fizyczną, żeby po prostu ewentualnie potem do tych negocjacji doszło.
No i biznes. Dla mnie to biznes jest też.
Zachęcam zawsze do tego, żeby dotrzeć do źródeł i samemu wyciągać wnioski. I teraz szybciutko streszczając, jaka rozmowa była. Na początku tej czterdziestopięciominutowej rozmowy Trump no, bardzo tak kurtuazyjnie opowiadał do Zelenskiego no, o bohaterstwie żołnierzy ukraińskich i tak dalej, i tak dalej. Także to przez trzydzieści pięć minut całości tych czterdziestu pięciu minut była taka kurtuazyjna wymiana jakby różnych stron punktów widzenia, gdzie Trump pokazywał, że tu chodzi o pewien deal, czyli taki interes robi z Ukrainą i żeby tą wojnę zakończyć, bo no, każdy na tym skorzysta, jak wojna będzie zakończona. No i w międzyczasie na przykład Zelenski pokazywał zdjęcia e, żołnierzy, którzy byli więzieni czy tam torturowani przez Rosjan, że do takich rzeczy to dochodziło. Opowiadał też Zelenski, że Putin porwał, chyba dobrze zrozumiałem, dwieście tysięcy dzieci, że oni chcą te dzieci z powrotem odzyskać z Rosji, że zostały tam zmienione imiona, nazwiska czy coś i tak dalej, nie? No i po tych trzydziestu pięciu minutach tam były, to była tak jakby, to była konferencja prasowa, więc były zadawane pytania przez reporterów, nawet jeden z Polski ktoś tam zadawał też do Trumpa, zadał pytanie. No i też taka odpowiedź Trumpa była, że to Polska taki no, fajny kraj, no taka po prostu no, chwaląca, tak jakby kurtuazyjna odpowiedź, nie? No i jak ktoś tam zadał jakieś pytanie i na to pytanie odpowiedział chyba J D Vance I tutaj właśnie ta odpowiedź był sprowokowany, to znaczy po tej odpowiedzi Zelenski chyba już tak wypuścił swoją, tak jakby ten opanowanie. No i zaczął tak mocniej mówić w tym sensie, to właśnie to było to pokazane na tych krótkich ośmiu-dziewięciominutowych relacjach, czyli ta końcówka. I, i w tym momencie tam Zelenski powiedział coś takiego, że, że was to też będzie dotyczyło, że wy jesteście oddzieleni oceanem, ale też może być takie coś, że będziecie w przyszłości odczujecie coś tam, że, że was, że wtedy to inaczej będziecie rozmawiać, coś w tym rodzaju. No i Trump wtedy od razu krótka piłka, jak ty możesz mówić, co my będziemy, co my będziemy czuć, nie? No i zaczął tak ostro traktować tego Zelenskiego. No i ta rozmowa właśnie taka już ostra była. I moje, mój odbiór tego wszystkiego był taki, że w moich oczach Zelenski wyszedł na mocnego gościa, bo wszedł Zelenski do jaskini lwa, no przyjechał na nie swój teren, do kogoś tam przyjechał. Generalnie w tej rozmowie to on sam występował, natomiast Trump miał J D Vance'a, czyli wiceprezydenta, jeszcze tam ktoś siedział, jeżeli chodzi o tych, którzy rozmawiali. No i tam niewidoczni byli ci, którzy dookoła to wszystko obserwowali, no to wiadomo, że Zelenski też miał tam swoich ludzi, ale jeżeli chodzi o ten stół rozmów, czyli przy stole w rozmowie, no to Zelenski jeden był i tam od Trumpa no trzy przynajmniej, może cztery osoby. I jeszcze nie na swoim terenie. No i zresztą Trump to mocny gościu jest. No i po prostu Zelenski no ostro z nim dyskutował. Po prostu się postawił. No i tutaj dla mnie, no to ja podziwiam tak jakby odwagę Zelenskiego, mimo iż na jego działania i na jego politykę, tą przeszłą czy teraźniejszą, no to patrzę w sensie, że on więcej złego robi niż dobrego, ale jeżeli chodzi o taką jakby postawę, odwagę, no to tutaj mnie to zdziwiło. Nawet w moich oczach, no to Trump zachował się po prostu gorzej z tego względu, że no szybciej Trumpowi puściły nerwy i, i po prostu chciał doprowadzić kogoś, kto do niego przyjechał na rozmowę, tak jak no, wyciszyć, jak takiego małego chłopca, nie? Klapsa mu dać, nie? No ale to Po prostu moim zdaniem przy takich rozmowach, no to, no to raczej trzeba zachować tak, taki jakby inny styl rozmowy. W sensie takim, żeby konkretnie mówić, nikogo nie obrażać i, i zachowywać taki, taką, no taką jakby w, w, wysok, wysoką poprzeczkę w rozmowach. No ta, tak, taki mój odbiór był. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o tą jakby to, co teraz się dzieje, no to dla mnie to jest duży znak zapytania, bo y, jeszcze jak pandemia wchodziła, no to dosyć szybko poukładałem sobie klocki, tak, tak jakby te punkty pospajałem i, i, i wiedziałem no bardzo szybko, że coś tu nie klei się i, i, i że za tym wszystkim ktoś stoi ponadnarodowy, z tego względu, że naraz wszystkie kraje zaczęły stosować te same metody. Także no, wnioski łatwiej było wyciągnąć wtedy, mimo iż mało, no tak niedużo ludzi wyciągnęło tego typu wnioski. Natomiast tutaj, no to po prostu trudno mi jakieś wnioski wyciągnąć, bo w, w, z jednej strony wygląda na to, że Trump robi dużo rzeczy dobrych. Po prostu to, co wszystko on wprowadził, no to uważam, że bardzo dobre ruchy zrobił, bo po prostu w, w Ameryce wprowadził tam kilkadziesiąt, czy nawet więcej, dwieście tych dekretów podpisał od razu, które i regulowały ten podatki, zmniejszenie podatków, zwiększenie wolności, zniesienie takich paradoksów typu Zielony Ład, jakieś tam pięćdziesiąt płci i tak dalej. Także po czynach, no to widać, że Trump no bardzo dobrze moim zdaniem działa. Natomiast tutaj w stosunku do Ukrainy to jest dla mnie znak zapytania, ponieważ tak prawdę mówiąc to to, co on żąda od Ukrainy, no to jest typowa taka jakby nawet agresja, bo on żąda złóż mineralnych, a z drugiej strony też pokazuje to wszystko, że to, to, to nie była wojna między Ukrainą a Rosją. Jeżeli przykładowo tak dużo pieniędzy było zaangażowanych w wojnę między Ukrainą a Rosją i później y, sprawy pokojowe są uzgadniane między Ameryką a, a Rosją, no to, no to coś tu jakby nie, nie gra w tym wszystkim. Chodzi o wyciąganie wniosków z tych różnych wydarzeń. No i natomiast Trump chce zwrotu pieniędzy za pomoc, jaka była udzielona. No to, to nie można nazwać pomocą wtedy. Jeżeli pomoc była udzielona, to, to, to był jakby biznes, sprzedaż broni i, i teraz jeżeli to była wojna między, to znaczy jeżeli takie pieniądze, jak tam były podawane, trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów były zaangażowane i yy, przez Stany, to to znaczy, że to była wojna finansowana przez Stany, tak prawdę mówiąc. Nie przez Trumpa, no przez Bidena, czy przez yy, no, zakulisowych władców, którzy w tym czasie prowadzili taką politykę. I teraz też nie wiadomo, czy ci zakulisowi władcy dalej yy, tą samą politykę prowadzą, czy to jest jakiś wariant tego wszystkiego. No tutaj mi ciężko jest to rozszyfrować. No i teraz Trump mówi, dobra, zwracaj mi te pieniądze, te trzysta pięćdziesiąt, czyli wychodzi na to, że wojna była prowadzona przez U S A, no już teraz powiem tak, przez Bidena, no bo Trump a Biden to załóżmy dwie, dwie różne rzeczy, są dwie, dwie różne polityki. Krew dawali swoją Ukraińcy, no i teraz następca Bidena mówi, dobra, zwracaj te pieniądze poprzez, że my weźmiemy, będziemy korzystać z, z twoich dóbr naturalnych. Także tutaj dla mnie to zagadka jest.
Wydaje mi się, że za kulisami gdzieś tam jest to wszystko właśnie prowadzone, o czym my najprawdopodobniej nie wiemy. Wydaje mi się, że Trump w jakimś sensie ma w Putinie, e, no nie chcę powiedzieć przyjaciela, ale oni jakoś tam się dogadują. Wydaje mi się, że Biden z Putinem, że to była inna jakby inna strona, że oni się właśnie z Putinem nie dogadują. Pewnie dlatego wyszło, doszło do tej wojny. Tak jak też tam Trump mówił, że po prostu Putin złamał te akty, które tam, to co podpisywali, jeżeli chodzi o niezaatakowanie.
Zelenski, Zelenski tak powiedział, że on dwadzieścia pięć razy łamał Putin.
Że łamał właśnie Putin, a Trump mu odpowiedział, że to dlatego, że Putin nie szanuje, nie szanował Bidena ani Obamy, a jego szanuje.
Mhm.
Tak więc tutaj wydaje mi się, że po prostu, tak jak też mówisz, Putin z Trumpem robią biznes na terenie Ukrainy, jakby używając Ukrainy do tego, giną tam ludzie, Ukraińcy, co nie powinno mieć miejsca. Zelenski jest Nie wiem, moim zdaniem on, wydaje mi się, że on chce, żeby ta wojna trwała. Jeżeli ta wojna będzie trwała, to możemy sobie wyobrazić, do czego to doprowadzi. Trzeba będzie cały czas tam ładować wojska, pieniądze, maszyny, coraz więcej ludzi będzie ginąć, wojna może eskalować. Najprawdopodobniej Europa będzie zaangażowana wtedy w tą wojnę. I to jest jedna z opcji. Druga z opcji to jest podpisanie jakiegoś tam paktu pokojowego i po prostu zaprzestanie tych działań wojennych i dogadanie się. Wydaje mi się, że to, że jakieś tam złoża i tak dalej było wcześniej dyskutowane i oni w jakiś sposób to tak zaplanowali, że, że tak to ma wyglądać, bo nikt pieniędzy nie daje za darmo oprócz Polaków. Nie wiem, dlaczego Polacy też płacą. Ale, ale generalnie z tego, co pamiętam, to e, tak jak komentowano, to te umowy na broń, na pieniądze były dla Ukrainy dawane jako pożyczka i to było z góry mówione. E, jedynie Polacy dawali to jakby bezzwrotnie. E, także ja nie wiem, jakie tam były między nimi umowy. Moim zdaniem e, wojna powinna być zakończona, bo żadna wojna nie jest dobra i, i, i to ludzie giną. Mi się wydaje, że ci ludzie wolą tam być, żeby był pokój i sobie i żyć w pokoju, nawet jak Stany będą złoża, mówię o ludziach, nie mówię o Zełenskim, ale o obywatelach. Ludzie chcą mieć spokój.
No, prawdę mówiąc, to tak najprawdopodobniej to ludzie, Ukraińcy w ogóle nie będą mieli korzyści z tych złóż, tak czy, tak czy siak, czy Amerykanie będą to eksploatować, czy ktoś inny, czy, czy niby ta władza, która w tej chwili rządzi, z tego względu, że to będą oligarchowie, gdzie będą po prostu korzystać.
Tak. Jakikolwiek scenariusz, na pewno moim zdaniem, jakikolwiek scenariusz z tych dwóch, to ludzie, Ukraińcy nie będą mieli korzyści, oni będą pod czyjąś łapą. Uważam, że scenariusz kontynuowania wojny jest gorszy. Uważam, że wojnę powinno się jak najszybciej zakończyć.
Te trzysta pięćdziesiąt miliardów, tak, dolarów? To tam z tego, co nie pamiętam, kto mówił, czy to Trump mówił, że połowa tej kasy po prostu rozeszła się na lewo. Także tu widać, że każda wojna tak naprawdę to jest biznes pewnych stron i dlatego kontynuacja wojen jest korzystna co dla niektórych. I tak tam nawet gdzieś słyszałam, że jakieś były wozy wojenne, jakieś właśnie jakiś sprzęt wojenny był wysyłany na Ukrainę, a potem się okazywało, że te same wozy są gdzieś tam na stronkach do sprzedania, u ruskich do sprzedania.
U ruskich.
No, także Normalnie właśnie wojna powinna się zakończyć, a jeżeli trwa, to znaczy, że ktoś ma jakiś w tym biznes.
No to tutaj można powiedzieć w ten sposób, że zwycięzca pisze historię. Tak więc jeżeli na przykład Zelenski jest, byłby przegranym, no to w tym momencie będzie rozliczanym. Także ten, kto czuje, że nie wygra, nie będzie tym zwycięzcą, no to wszystko będzie robił, żeby tę wojnę kontynuować. Z tego względu, że po prostu ktoś musi być rozliczony, bo w czasie wojny zachodzi tyle różnych rzeczy, tyle jest ofiar, tyle krzywd, że no, każdy chce, czyli jest potężna siła się wy, wykluwa, która żąda rozliczenia. No i ktoś musi być rozliczony, dlatego ten, kto prze, przegrywa, no to na niego wypada, że będziesz rozliczony. Także
No i Trump już to robi, już chce rozliczać.
A mi się, mi się wydaje, że ogólnie jest, jest kilka takich dużych sił teraz na świecie. Jedną z tych sił był, jest właśnie Europa połączona z Bidenem i z Zełenskim i oni mieli jakiś plan na tą wojnę. Trump jest inną siłą, która jest bardziej połączona z Putinem, więc on nie chce już najprawdopodobniej tej wojny. A widzę to, ponieważ tak, idzie bardzo mocna propaganda na, w Europie na Żeleńskiego bohatera i na przykład ta Ursula von der Leyen już skomentowała to, że nie zostawimy Żeleńskiego, Europa nie zostawi. Tusk już skomentował, że my będziemy z Żeleńskim i będziemy z nimi ich wspierać, mimo że Ameryka się od nich odwraca. Więc, a wydaje mi się, że są to ludzie, którzy byli razem jakby z Bidenem i w tym całym ich planie. Trump miesza, on coś innego chce ugrać. On też nie jest świętoszkiem, ponieważ jak usłyszałam, że on tam w tej, na, na Bliskim Wschodzie, tam w Gazie, tak, tam gdzie są te mordy, oni chcą ludzi przesiedlić i robić tam jakieś riviery, bo jego teść jest chyba deweloperem, no to to już jest w ogóle skandaliczna sytuacja. Także on na pewno po prostu też nie, nie gra czysto i nie jest aniołem, który zszedł z nieba, ale wydaje mi się, że on po prostu ma inny plan na to, co się ma na ziemi dziać i widać, że nie, nie przynależy do tej grupy i do tych planów właśnie bidenowsko-europejskich. I dlatego ta Ukraina nie jest pewnie jakby w, w jego strategii, dlatego on chce to zakończyć. A Europa się teraz burzy, tak? Właśnie, bo oni chcą dalej to prowadzić, bo pewnie oni coś do czegoś to miało prowadzić, jakiś mają z tym związany właśnie plan.
No i teraz zobaczymy, która siła wygra, tak? Ja wolę zakończenia wojny, bo kontynuowanie takiej wojny jest zawsze ryzykowne. To się wszystko może, to wszystko może zawsze w każdym momencie wyjść spod kontroli. Ja nie chciałabym mieć wojny w Europie, nie?
No, no tam w sumie Trump podawał taki przykład w tej rozmowie, że on nie do, po prostu za jego rządów poprzedniej kadencji, no to wyciszył wojny, wiele wojen i mówi w ten sposób, że wy nawet nie wiecie, ile tego było, bo po prostu te wojny były w różnych, tak jakby potencjał był, żeby, wo, wo, wojn, żeby rozpoczęła się jakaś tam wojna, a on już zawczasu po prostu poprzez rozmowy to wyciszył to wszystko.
Tak.
Także no i faktem jest, że za jego kadencji no to wszystkie wojny były wyciszone.
Tak. A teraz y, jakby moim zdaniem <laughs> taka wojna właśnie na, y, na broń, to co się dzieje na Ukrainie, to jest, y, to jest w ogóle jakiś, to jest, to jest skandal w dzisiejszych czasach.
Absurd jakiś, no.
W ogóle to, że oni to robią, że w ogóle wysyłają, że tam podniecają ten ogień i, i to trwa, tak naprawdę wojna ma prowadzić do rozmów. A czy oni są w stanie tą Rosję tak zmiażdżyć? Nie są w stanie. Nie są w stanie. Ta wojna może trwać wiecznie. Jak, póki nie będzie w końcu tej rozmowy, do której teraz chce Trump doprowadzić. I albo to się teraz wydarzy i oni zakończą tą wojnę, albo dalej będzie się woje, będą wojować, wojować z ryzykiem, że to się gdzieś tam będzie rozprzestrzeniało, żeby doprowadzić znowu do takiej rozmowy, która nie wiadomo, czy będzie miała takie te, te same, jakby, może być jeszcze gorzej nawet, bo Rosja wcale nie jest słabsza. To nie, oni wcale nie, jakby ta Ukraina nie wygrywa, tak? Nie ma, że jest lepiej.
No, Ro, Rosja się wzmocniła mimo i, i
Rosja się wzmocniła, więc jeżeli teraz dalej ta wojna ma trwać, Rosja się wzmacnia, no to do czego ma to prowadzić? Do czego? Żeby wybić wszystkich ludzi, żeby po prostu tutaj w Europie była trauma wojenna, znowu następna wojna, żeby Europa się dołączyła? Bez sensu. Bez sensu.
no tak, ale, ale teraz można zadać pytanie, czy Trump, yy, czyli strona Trumpa i strona Bidena, Unia Europejska, czy może tak, strona Trump-Putin, bo Trump z Putinem się dogaduje, i strona Biden, Unia Europejska, to jest ta sama drużyna, która robi teatr, czy to faktycznie są dwie siły nieza- oddzielne, niezależne, które ze sobą konkurują?
Mi się wydaje, że oni po części mają wspólne rzeczy, które realizują, a po części mają Nie, po części nie mają wspólnych. Widać to na tym, co Trump robi odnośnie pandemii i W H O, Zielonego Ładu, płci i tak dalej.
No bo też może być coś takiego, żeby, że te decyzje Trumpa są dla zmylenia opinii publicznej.
No wszystko może być, ale wydaje mi się, że jednak teraz gdzieś tam to nie jest tylko Trump i nie jest tylko Putin, nie jest tylko Biden, tylko jest bardzo dużo ludzi, jakby też przecież sądy działają, jeżeli chodzi o te Pfizery, o te wszystkie tam korporacje farmaceutyczne i tak dalej.
Wszystko może być.
I teraz za kadencji Trumpa zaczyna to wszystko wychodzić.